O Jezu, jeszcze pierdzący
Kurwa!
Nie goń, nie goń!
Soul.
Dawaj szybko! Trzeba wziąć smoka.
Pomóż mi z gnarem.
Jeszcze Soul pierdzący.
No ale nie żyję, uciekaj, po co ty go bijesz? A dobra, ty go zabijesz.
Dobra, ja robię tego smoka już.
Pizda, pizda.
On go zabije.
Ja tego smoka robię.
Biegnę, siudema, dajesz, dajesz!
Masz, nie masz ulta.
Dobrze!
O, Kozioł bierze nam pierdzącą duszę.
O, pierda wziął. <laughs> Bez tego. <laughs>
Śmierdziela, tak zwanego.
Pepła nam wziął.
To.
Duszę Pepła nam wziął.
O kurwa.
Byś przyszedł.
No kurwa, Heralda robię!
Nie zesraj się.
Nie wkurwaj mnie lepiej.
Ale po co? Po co?
Dobra, ten. Twoją linię puszyłem, tak? No i po co, kurwa? Po co, po co?
Gościu! Ta wieża mnie nawala!
To zaraz że nie będzie. Patrz, jak bomba pierdolnie.
Halo, to jest moja robota.
Brawo.
Jest tylko zabrałem wam first turret manty.
No ale pomóż tej Janie. Jak was zabiję, to...
No kurwa! Co ty robisz?
Ona gra.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie kurwa, kurwa pinguję. Zrób, zrób, kurwa, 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 kurwa.
Głupia.
We, odwal się do niej.
Bóg się rodzi, bo truchleje, polej wódki, bo trzeźwieje.
Nie. No się rodzi, cyrka wychodzi.
<laughs> Co ty gadasz?
No, o coś chodzi.
Bejt na lówkę, jak to Kuba mówi. O kurna!
Nie, kurwa, mam dobrze.
Pierdolę. Dobra, siódemkarz najlepszy kurwa dżungler.
Zajebią.
<laughs> Dawaj tam na lówkę, bejta. <laughs> Ślewa leci!
Patrzę, co on odpierdala.
Ja walę. A jest na padzie?
Bejta lówkę! Bejta lówkę! Bejta lówkę!
Dawaj go, ugryź!
Gejot!
Ale
Kurwa. A bo jesteś.
No to patrz się czym chwali.
Nie, a Jasiek takie coś! A Jasiek takie coś! Mamo, Filip ogląda TikToka! Mamo, tam są półnagie dziewczyny!
ja pierdolę.
Kurwa, to jest...
Nie żeby coś, ale ty masz 16 lat i nawet pornosy masz prawo oglądać, więc niech oni się odjebią od ciebie.
Kozioł to on ci powie prawdę.
Klipuj!
Dawaj siódema.
No niech dawaj.
No jak ja biegnę dopiero.
Zazdroszczę jego chłopakowi.
Tak jakby padniesz, no.
Padniesz, wiesz?
Ała! Kurwa, moja ręka. O! Ała! Kurwa, robię zadanie z matmy, chuj, piszę chujem.
O Jezu.
Should I tell jungle difference?
Gajo, tu my się, bo śmierdzi.
Bije, chodź tu!
Idę.
<laughs>
Uciekaj, Mateuszu!
Mafia.
Ale na pizdę łapałem, dobra.
Ulta skasowałem.
To żeś kurwa duń gównem.
Dawaj majster.
Dobra, weź kurwa, Oriana, bez.
Dawaj tego majstra. RK, RK.
Nie mam, kurwa.
Ta Oriana taki szczyn.
No.
Nawet, dawaj go. Dobrze, jeszcze jednego.
To kurwa.
Żrij go.
<laughs>
Dawaj, dobre.
Ty kurwa!
<laughs> Jaką mu flaga wzięła? Jakim cudem?
Co za skurwiel. Jakby to kurwa wkurwia w taki powiedział.
Dawaj się na mida. Wąchaj i Ale mnie nie ma jak coś.
Mateuszu, biegnę! Aaaa!
Ja pieprzę. Czaj, wiecie, yeah.
FF-ujmy to. Dawaj w tą Vex. Ja już lecę.
Dobra, ja kurwa, naprawdę, pozdrawiam.
To jest kurwa.
<laughs> Dobre, dawaj ją. Dobrze.
Gotowane,
Ała,
Łatwo.
Mateuszu?
ała, moja pięta! Kurwa, pięto zajebałem w tym biurku. Ała, zaraz routera nie będę miał, kurwa.
<laughs> Zaraz się router
Ała! Głowa, ręce, kolana, pięty, rowek, fiutek.
Ty, bo mi się tak lać chce. Że mi zaraz wystrzeli.
O, ja flesza użyłem, ja pierdolę.
Widzę, że teraz zamiast będzie teraz będzie Bacardi i jeszcze dawaj hajs. Biegnę. Dawaj ich, dawaj ich.
Jeden raz ja...
Ale she dead.
Kozioł, ty downa masz?
O, Bóg zapłać ci, Chrystus Pan. No i kto jest kodźwikiem Festo? No ja, no i panowie, wygramy to. 180 po mieście, bo sztukę to papier na wejście, na snapie mam Pokemony, a w majtach jeszcze więcej. Coś on po jakimś tu pierdolin. Get to flex!
Cieszę się